Nigdy nic między nami nie będzie. Żałuję, że zrobiłaś to zdjęcie. Kocham się w tobie od 15 lat. 2006 rok? Pokazuj sztuczki. Nie pamiętam. To zaśpiewaj czy zapisz. Nie każdy musi stać po naszej stronie, ale ważne by wiedzieć, że ktoś nas wspiera. On recytuje pociąg ekspresowy. Przeniosłeś się w czasie. Nie chcę znów być nastolatkiem. Musimy wrócić do przyszłości. Spokój się nie utkniemy tu na zawsze. No dobra. Co tu się dzieje? Chyba jesteśmy złączeni. Gdy przenoszę się w czasie, ty też. Mały ruch tutaj wywołuje huragan w przyszłości. Chyba nie da się już gorzej żyć. Wypijmy za to, że wszyscy tkwimy w tym samym bagnie. Jak zapobiec tej koszmarnej przyszłości, naprawiając wszystko tutaj? Jakbym po raz pierwszy widział się tak naprawdę? Przestań zamartwiać się o przyszłość. Ucieczka nie uleczy twojego bólu. Jesteś dojrzała jak na piętnastolatkę, bo właściwie to mam 30 lat. Wiesz, że możesz na mnie liczyć. Wiem, mój wędrujący w czasie, przyjacielu.